Cześć kochani, jest godzina w pół do dziesiątej. Słuchajcie, a my wróciliśmy z Polski. Jak widzicie, widać to na mojej twarzy, że wróciłam z Polski. Ale przychodzę do Was z takim spontanicznym w sumie haulem, bo tak sobie pomyślałam, że może wielu z Was się zastanawia, jak to jest żyć na obczyźnie yy, i wracać z Polski. Wiecie co, my zazwyczaj tyle wozimy z Polski, no teraz już jesteśmy częściej, tak, częściej jeździmy, bo mieszkamy bliżej, ale jeszcze jak mieszkaliśmy tam hen daleko, to już w ogóle jeszcze więcej woziliśmy, ale, ale pokażę Wam w ogóle e, mały haul z Ikei, pokażę Wam mały haul sklepowy, pokażę Wam małe dary, e, które przywieźliśmy z Polski. Także zobaczcie sobie, co wozimy. Śliweczki, proszę bardzo. Ręcznie zrywane. Co, chcesz śliweczkę? To daj, mama musi ci najpierw ją umyć, bo ona była u babci zbierana, wiesz, w ogródku. Proszę bardzo. Gdzie jesteś? O. Proszę bardzo. No, aha, nie chcesz, okej. Także śliweczki odłożę gdzieś, bo na pewno będzie chciała. A tu w ogóle to jest pomalowane, sprawdzałam lakier. Dobra, nieważne. Śliweczki razy dwa. Jabłuszka zawsze wozimy. Słuchajcie, te z Biedronki są bardzo dobre. Polecam Wam serdecznie. My już je któryś raz kupujemy i naprawdę nam super smakują.
Kupujemy też zawsze sezamki. Adam uwielbia sezamki. Rurki, no to takie typowo chyba polskie słodycze. Makaron do rosołu, bo tutaj w Niemczech brakuje właśnie, rzadko się spotyka w sklepie o ten makaronik. Krokiety oczywiście takie z mięsem, zawsze bierzemy te z mięsem. Chlebek polski często mrozimy sobie. No i ja wiem, że te pastelle to nic szczególnego, ale jakiś taki właśnie na smaka dwie tylko. No i paprykarz. Nie wiem, czy znacie paprykarz, ale u nas w Kujawsko-Pomorskim właśnie paprykarz szczeciński jest na propsie zawsze. Do tego moja ulubiona wędlinka, czyli ta mielonka tyrolska. Oczywiście zawsze bierzemy jedno opakowanie sera, tak wszystko dla smaku. Buraczki, no bez tego z Biedronki nie wychodzimy, te zasmażone są naprawdę dobre. Także wzięliśmy tylko jeden słoik, bo mamy jeszcze w zapasie, tam może z dwa. Mięsko kupujemy, no oczywiście też jakieś tam właśnie góralki, takie słodycze, co tutaj nam brakuje. No i jeszcze też zazwyczaj kupuję właśnie ten polski twaróg, bo tu te twarogi nie smakują tak samo, no i orężadę.
Mamy jeszcze małe zdobycze, słuchajcie, z Ikei. Ikea. Kupiłam Melasi pościel.
E, na to jej łóżeczko, <clears throat> bo nie miała, to jest taka cieniutka pościel, zupełnie cieniutka. Ona i tak za bardzo nie śpi pod pościelą, ja zawsze jej ubieram trochę cieplejszą piżamkę, bo ona się odkrywa bardziej takie w celu dekoracyjnym. Kupiłam jej prześcieradełko i kupiłam, słuchajcie, pościel. Ta pościel w ogóle była przeceniona w Polsce w Ikei na dwadzieścia dwa złote. To nie jest niebieski, to jest taki, no to jest taki ciemny zielony, ale w kamerze wygląda, jakby to niebieskie było. I myślę, że fajnie się wpasuje tutaj w ten klimat drewna i właśnie taki trochę e, afrykański styl. Także taką pościel będę jej dzisiaj wszystko prała i zakładała na łóżeczko. Kupiliśmy w końcu kosze do szuflady na śmieci, to jest oczywiście na bio. Ten kosz udało nam się wyrwać <clears throat> tam e, na tym dziale, gdzie są promocje. Troszeczkę taniej, ale zawsze, słuchajcie, coś. I tu jeszcze mam zapakowane. Ikea, nie wiem, czy to było, bo w sumie pierwszy raz to widziałam, albo może nie ma tego w Niemczech, ale jest w Polsce. Mm, a to jest pokrywa do kosza? Tak, to jest pokrywa do kosza. E, coś takiego, słuchajcie, że można właśnie zamontować sobie ten system w lodówce, o tak jak tutaj widzicie na zdjęciu, i po prostu dokupywać sobie te pojemniczki, tak, w różnych wielkościach, no bo one są tak, tak zrobione, że, że, że idealnie pasują. My akurat wzięliśmy sobie dwa plastikowe. Mm, mamy też z tej serii właśnie szklane, ale do lodówki chciałam plastiki, no bo jednak jak jest lodówka, jest, jest tam chłodno, wyjmiesz na chwilę ten chlebaczek, no to jest różnica temperatur, że może się ześlizgnąć. I zresztą szklany był ciężki, więc chyba lepiej i bezpieczniej po prostu użytkować w tym plastiku. A jego można też podgrzewać, tak? Można do zmywarki, można jeść. No to super. E, także tak, już nie musicie wtedy osobno w dekielki inwestować, tylko po prostu wsuwacie sobie, będziemy mieli to może na ser i na szynkę. No i tutaj jest drugi pojemnik. Drugi pojemnik jest yy, calutki zabudowany, bo on docelowo też będzie na tam pewnie na jakieś śmieci. Idę to zanieść Adamowi, bo on chce już to wszystko w szafie zamontować i w lodówce on się już nie może doczekać. O-o. O-o. Także tak, Melaśka się bawi klocuszkami. Ja mam moje <laughs> te, no, króliczki. Także idziemy brać się do roboty. Zawsze po takim przyjeździe z zagranicy jest tyle do roboty, tyle prania, rozpakowywania, sprzątania. Ach, no i kurz wszędobylski, nie? Nie było nas cztery dni, a po prostu zarośliśmy kurzem. Dobra, no biorę kawkę i idę. Kupiłam sobie też w Biedronce monsterkę.
Na balkonie jesteś, nie?
A czemu?
Coś mi tam hałasuje.
A co, to dzieciaki?
No szczeniaki już na, na środku jakiś radiator tu spuszcza.
Aha. E, tak, kupiłam sobie właśnie monsterkę prześliczną. Zobaczymy, jak będzie nam rosła. Ono nie będzie tu, po prostu tak ją wczoraj wsadziłam. Melasiu, idę. Chodź, pokażemy, co ty sobie w Ikei kupiłaś. Chodź, chodź, pokażemy, co sobie w Ikei kupiłaś. Pokaż, co masz. Co to jest? <laughs> Tata! Tata! No, chodź, pokażemy, jak ta, jaka ta małpka jest fajna. Wiecie co? Ona dostała od babci pieniążki, żeby sobie kupić w Ikea e, coś, maskotkę. Ale wyobraźcie sobie, że ja chciałam, żeby ona kupiła tą serię z dinozaurów, już zaczęła któregoś zbierać. Pamiętacie, kiedyś tam we vlogu mówiłam o tym. No ale oczywiście spodobała jej się taka...
I ona ma, o małpka, poczekaj.
Ona ma tak nóżki właśnie, wiecie, że ma rzepy i można ją tak wszędzie e, rzepami.
Znowu jestem niewolnikiem.
Niewolnikiem <laughs> tego pokoju. I znowu wszystko wysypane. Wiecie co, dzisiaj też zrobię jej przesiew w tych zabawkach, bo jest tego dużo za dużo. E, po prostu pochowam jej część maskotek, część klocków, no bo dostała nowe klocki, no to te stare od razu jej schowam. Mm, po prostu niech się na razie tym pobawi, a potem z czasem jej wymienię i tak, żeby się nie nudziła, no bo jest za dużo tych zabawek. Zauważyłam, że jak jesteśmy u mojej mamy, to ona się pięknie bawi mm, jedną torebką zabawek, no bo no, po pierwsze to są dla niej nowe zabawki, wiadomo, a po drugie jest ich po prostu mniej. Ona tutaj nie wie, czym się bawić, bo jest wszystkiego za dużo i niby jest wszystkiego dużo, a finalnie ona się niczym nie bawi, tylko to po prostu wyjmuje z szafki, rzuca na podłogę i na tym kończy się zabawa, bo po prostu jest tego za dużo. Co chwilę coś jakby tą jej uwagę y, odbiera. Także dzisiaj zrobimy mały tutaj przesiew. Tak, Melasiu, pochowamy kilka zabawek i po prostu zrobimy porządeczek, tak? Tu już zdjęłam bety z materaca, tak? Tu jeszcze jakieś zabawki, no widzicie, tak to się zbiera. Także <clears throat> let's go gadget.
Nagrać mały update. Słuchajcie, tam jeszcze spojrzę jeszcze raz. E, o, tak wyglądają te pojemniczki. No i słuchajcie, no i tam na zdjęciu była lodówka, a się okazało, że na lodówkę to jest za duże. Jakby lodówka, wiecie, ma cienkie T T i to musi być coś takiej grubości właśnie jak szafka. O, także taki update.
Kochani, robię jeszcze dodatkowo gołąbki. Tu już mam ryż ugotowany i mięsko. Kapuchę zaraz będę parzyć. Już wstawiłam wodę do sparzenia. Tutaj mam już garneczek na sos. Pozrywam taki bazyliowy zrobię. Także bieremy się do roboty. Co się gołąbki chce mieć, to trzeba se zrobić. Jak chcecie poznać moją recepturę na gołąbki, to możecie sobie teraz obejrzeć, a jak Was to nie ciekawi, to polecam dziesięć minut filmiku przewinąć. Ja wykorzystam tutaj ten, bo robię teraz sos, nie? Dlatego wykorzystam tutaj ten sok, który Melanii niestety nie smakuje. No, jak mam być szczera, to ja też nie przepadam. Wiecie co, konsystencja tych soków mi nie, nie, nie wchodzi mi po prostu. One są tak, takie gęste i trochę grudkowate i to do mnie nie przemawia. Także ja już sobie ogólnie mm, osobno przygotuję sosik, który potem będę wlewać. Wezmę sobie do tego oregano, troszkę cukru, bo pamiętajcie, że e, pomidorowe rzeczy e, uwielbiają cukier. Tak, co by sobie tu jeszcze do tego wziąć? Tu jest bazylia, na pewno trochę czosnku, na pewno pieprz i sól. Zawsze jak mam resztkę jakiegoś keczupu, to też zawsze wykorzystuję. Dolewam tutaj troszkę wody. Trzącham. I resztkę wlewam. Nam jak się keczup kończy, słuchajcie, nigdy nie, wy-, nie wyrzucam tego opakowania. Tylko zostawiam, bo my w pomidorowym jemy bardzo często różne rzeczy. Yy, I po prostu prędzej czy później, z naciskiem na prędzej, to wykorzystujemy ponownie. Dobra. Mimo wszystko dodam jeszcze troszeczkę koncentratu, bo jednak koncentrat, no to jest taki, wiecie, skon-, skoncentrowany smak. Dobra, i na tą chwilę to wszystko. Już mi się gotuje woda, także teraz będę parzyć liście kapusty.
O, on jest taki w miarę gęsty, ale ja go będę jeszcze rozrzedzać, ale na razie niech taki jest. I wstawię go, żeby też się zagotował, bo to wtedy lepiej wszystko przejdzie smakiem. A teraz biorę się za kapustkę. Kapustkę zawsze kroję, nigdy nie wrzucam całej. Odkrajam tego głąba. O, bo on trzyma tutaj te listki. I staram się jak najbardziej tutaj właśnie zawsze tego głąba wykroić, żeby te listki były luźne, bo wtedy będzie się dobrze obierać taką sałatkę. Wezmę mniejszy nóż. O, i tego głąba próbuję się jak najbardziej w miarę możliwości pozbyć. Co, kochanie? Mniam, mnia? Co chcesz, mniam, mnia? Mama już robi. O, i widzicie, listki same odpadają. Te pierwsze listki ja już zawsze zdejmuję i wyrzucam. To nie jest pierwszy. I resztę wrzucam do gara, tak żeby się ładnie zaparzyło. Pamiętajcie, że kapusta włoska, ona nie potrzebuje długo. Na pewno mniej czasu niż taka zwykła kapusta. Żeby wam się też... Gdzie ja pokazuję? Żeby wam się też nie rozgotowała, bo wtedy będą wam się rozpadać te liście, pękać. Najlepiej, żeby ona była taka w sam raz. Także musicie obserwować liście. Widziałam w ogóle ostatnio, że Magda Gessler do gołąbków dodaje trochę jabłka. W ogóle tamten przepis był zmutowany. W sensie był zupełnie inny niż te tradycyjne gołąbki. Ale widziałam, że dodaje jabłka i chałwę. W sensie chałwkę, chałkę, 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 przepraszam, chałkę. To ciasto. No jest ładnie, już ci mama daje, no. I postanowię też tutaj wrzucić do, do farszu, do mięsa normalnie trochę jabłuszka i zobaczymy, jak to zmieni smak. Do sosu dodam też kilka e, suszonych grzybków, tak już na koniec, żeby taki trochę leśny, e, taki leśny posmak dały, wiecie, taki, no wiecie jak to, nie? Także będę później dodawać. Dzień dobry kochani, przyszłam się z wami tylko dograć zakończenie, bo już wczoraj e, gołąbki mnie pochłonęły, potem e, pranie i nie pożegnałam się, gołąbki wyszły bajeczka. E, tak, dziękuję za oglądanie, do następnego razu, pa!